Chciałem być takim Mikołajem. On też ma złamaną rączkę jak ty. Dzień dobry wszystkim, z tej strony Tymon. Tymonster to ja. I jest ze mną Donald Trump.
Nie, to ja. To ja, to ja.
Co on zrobił? Donaldzie Trumpie, coś ty zrobił?
To jest kredkowy jeż. Będziemy dzisiaj rysować. Dlatego, że mam złamaną prawą rękę, to to jest właśnie najlepszy pomysł na odcinek, rysowanie. Co będziemy dzisiaj rysować?
Autoportret <laughs> rodzinki.
Całą rodzinę malujemy? Każdy z nas?
Nie, tego...
Interpretacja rodzinna?
Wszystkich musimy namalować. Tylko że uwaga, będziemy to robić
Z zamkniętymi oczami.
Tak jest. Z zamkniętymi oczami każdy dostaje kartkę i zobaczymy potem, kto wyszedł najlepiej.
Ja chcę dostać na podkładce. Wy sobie weźcie takie.
O.
Robimy portret rodzinny.
Masz, Tymon, masz.
Każdy niech sobie wybierze jeden pisak.
Ała, przecięłam się prawie kartką. Masz. No daję ci.
Dzięki.
Najpierw rysujemy szkic rodziny ołówkami, a potem to kolorujemy.
Czyli najpierw nas rysujemy.
Tak, czyli najpierw nas rysujemy, każdy na kartce. Dobra, uwaga.
Masakra.
Na 3-4 zasłaniamy oczy.
Nie chcę zasłaniać oczu.
Ja już zasłoniłem.
Musimy się wszyscy w trójkę narysować i mamy 5 minut na narysowanie się. Uwaga, czas, start.
Jak to 5 minut?
5 minut.
Nie.
No nie więcej. Jezu, od kogo zacząć? Od Oli.
Co teraz?
Okej. Podejrzewam, że tu powinien takie sukienkę, o, taką suknię zrobimy.
To ja jestem w sukience?
Nie, nie wiem. Dobra, mam Olę narysowaną. To teraz Tymon.
Ja już narysowałem siebie i mamę.
Jak to niemożliwe? Czekaj, gdzie ona była? Tu gdzieś była.
Ja już namalowałam.
Jezu, gdzie ona? Co?
I tatę.
No.
Wszystko?
Skończyłem!
Ja, nie, jeszcze 5 minut.
Tylko nie pokolorowałam.
Jeszcze 5 minut.
Jeszcze 4 minuty, czekajcie, teraz.
Ale nie kolorujemy teraz.
Jeszcze nie.
Tymon, nie wpychaj się.
Tak?
Bo dostaniesz.
Dlaczego?
Bo cię namaluję krzywo. Nie wiem.
Nie rób mi.
Bo to ty mnie...
Słuchaj, bo ja nie wiem, gdzie teraz ci głowę narysować.
Ja też nie wiem, gdzie są głowy. Bijesz mnie, Tymon. Nie, nie, po co to robisz? Nie bij mnie.
To ty, Mati.
To co?
Nie, nic, nic.
Ja już.
Czekaj, jeszcze siebie muszę narysować.
Pięknie.
Kupiłbyś to na wystawie plakatu?
Ja dzisiaj
A oprawisz w ramki LEDowe?
Tak.
Dobra.
Dobra, jestem gotowy. Kto już?
Nie, jeszcze nie, ja nie.
Ja już.
Dużo jeszcze.
A ty, Tymon, nie podglądasz przypadkiem?
On na bank podgląda, on zawsze podgląda.
Podgląda na 100%.
Tymon zawsze podgląda, jest oszustem, wszyscy to wiedzą, piszą to zawsze w komentarzach.
Proszę, koniec!
Napiszcie, jaką karę za podglądanie dla Tymona.
Dobra, uwaga.
3, 4.
<laughs> Tymon oszust! Patrz, co zrobił. Jaki oszust! Ej!
To mnie narysowałem.
Ej, mi prawie wyszło, patrzcie na to. Patrz, to jest Ola. Patrz, masz a zobacz, zrobiłem ci
A dlaczego ja jestem największa z was?
Nie wiem, to jestem ja, to jest najgorsze.
A to jest Tymon?
To jest Tymon, patrz, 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 co tu ma.
Chorą nóżkę.
Ma chorą nóżkę.
A ja nie mam chorej rączki. Ale jestem w adidasach.
Zapomniałem, ale masz adidasy.
Bardzo słusznie, bardzo słusznie.
I patrz, jakie usta ci zrobiłem.
Że takie duże mam.
Jak to, a siebie już tak na szybko rysowałem.
Ej, ale patrz, ja sobie też zrobiłam usta większe.
Co ty zrobiłaś?
To są ciałka. Ale nie trafiłam w głowę, no. Ciałkami. A tu twarz mi się odkleiła od głowy. <laughs> Zobacz.
A zobaczcie na moje.
Tu mi odpadła. To jest trójwymiar.
Dobra, robimy jeszcze raz.
Po prostu tak się osiąga. <laughs> Bardzo dobry. To jest Tymon.
Słuchajcie.
Znaczy nie, to jest Maciek, to jest Tymon, to jestem ja.
Ja bardzo dobrze zrobiłem.
Ja robię od nowa.
Uważam, że perfekcyjnie. Robimy od nowa, ale teraz uwaga, z kolorowaniem.
Ja robię.
Wrzucamy wszystkie te rzeczy.
Poza ołówkami.
Ja się nie bawię.
Co się nie bawi?
Ja już namalowałam.
Jeszcze raz robimy Tymon, ale Tymon teraz masz narysować.
Dobra, ja już naklejki.
A nie
I nie podglądaj.
Dobra.
Maska na drugą stronę.
Proszę.
Sprawdzaj go, jakby co, to go bij.
Dobra, uwaga. Zakładamy jeszcze raz, rodzina. 3, 4. Kurde, nie pamiętam, czy ci zrobiłem nogi, czy nie. Dobra. Tym pokoloruję.
Mam, nie podglądaj.
Tymon!
Nie podglądam.
Ale mówi Mateusz, że podgląda.
Nie podglądam.
My nie wierzymy tobie. Wierzymy tylko obcym mężczyznom, <laughs> którzy coś mówią.
Ciekawe, co narysowałem tam.
Dobra, już jest ona zrobiona.
Ja właśnie robię mamę, ale jeszcze nie pokolorowaną.
O, to będzie.
Ty malujesz po stole.
A teraz dobrze?
Tak, teraz dobrze. Znaczy na kartce, no tyle.
To będzie niesamowita praca. Jakich kolorów używacie?
Ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Świetnie. Jak cię wychowaliśmy.
<laughs>
Dobra, mam.
Ja też.
Ola?
No.
Wszyscy mamy?
Tak.
3, 4.
<laughs> Co ja zrobiłem?
Ty podglądałaś.
To jest Magda Gessler.
Podglądałaś.
Ja?
Tak.
Nigdy w życiu.
Podglądała.
Nigdy w życiu.
Podglądała. A pokaż.
Ale jaki smutny.
Na pewno.
Podglądała.
Nie, to bez sensu jest, jak podglądasz.
Co to jest?
To jest twoja noga, tylko nogę zrobiłem twoją. To jest Ola. To jest Ola.
A to ja.
To jest noga Tymona.
Czy ja mam spódnicę z trawy?
To ja nie wiedziałem, jakim kolorem to robię.
A to jest tak.
A to miało być pomalowana twarz i dłonie.
To jesteś ty, mama.
No.
To jestem ja.
Okej.
<laughs> A to jest tata.
No widzę. To jest Tama napisane. Tama.
A tutaj jest wy.
A ja zostałam Magdą Gessler.
Zostałeś Magdą Gessler oszustką przede wszystkim.
<laughs> Oszust.
Ja wiem, że podglądasz, bo widziałem na jednym filmie u Tymona, że podglądałaś. W ogóle bez tego była.
No właśnie.
Dajcie znać w komentarzu, czy podglądałam, czy nie.
Na pewno podglądała.
Ja nigdy nie oszukuję.
I słuchajcie, zabawa jest wtedy fajna, kiedy wszyscy robią tak samo, a kiedy ktoś się okłamuje, to już...
Mamy ją.
Dobra, to ja to zrobię raz jeszcze na szybko.
To jest.
Teraz ręce. Mhm.
A ty nie zaplatasz ich tak?
<laughs> Nie chcę powtarzać.
Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, nogi teraz.
Nie ma miejsca na nogi.
Nogi, no. Świetne. Nie, markowe buty widzę mam.
A ja mam jakieś dziwne...
Masz markowe.
A ja mały jestem.
Dwa paski.
A teraz są markowe rzeczywiście. O nie, teraz to już w ogóle markowe są na maksa.
I co teraz mam pokolorować? A włosy jeszcze.
No, włosy, no. Dobrze.
Ja mam sam.
Czemu się tak śmiejecie?
Ja mam sam.
Nie, bez powodu się śmiejemy.
Dobra, dajcie mi teraz te.
Tu masz. Taki i taki.
A, jeszcze... O takie. Nie, te będą lepsze, mama.
No. Okej. A co teraz malowałaś?
Tusz, nie?
A tułów, no okej.
Okej.
A co malowałam?
Nie, no na drugą stronę tą masz. Nie na temperowaną. No. To też tułów, no. No dobrze, bardzo ładnie, możesz ściągnąć ten.
Trochę twarze ci uciekły, ale okej. Tu jeszcze w miarę trafiłaś.
Jaki nóg!
A to są te markowe buty.
Mama, coś ci troszeczkę tułów nie uciekł.
Ale widzisz, nie wiem, która praca lepsza w sumie.
Słuchajcie, to były niesamowite prace. Musimy je na lodówkę powiesić.
Mam już magnesy.
Ja mam coś nie tak z tymi uciekającymi twarzami.
Proszę, ja już mam magnesy dla siebie.
To jest tak, jakby ktoś sfałszował damę z łasiczką po prostu.
<laughs>
To są wszystkie nasze prace.
To...
Mój najlepsza jest.
Napiszcie w komentarzu, która jest najlepsza.
A jeszcze ta.
A to co to jest? Aha, bo mama robiła trzy prace.
Nie, to ja <laughs> zrobiłem.
To jest Tymona, ta jest Tymona, ta jest Oli, Oli, Oli.
Nie, to nie powinno być tutaj, bo to jest oszukane.
No ale dobra. No ale, no a ta moja jest.
A to nie jest oszukane?
To też jest oszukane, Tymon.
Dobra, też. Tutaj są oszukane.
I tylko ja nie oszukuję w tej całej rodzinie.
Nie czekaj.
Wiecie, komu przelewać pieniądze, jakby co.
Nie.
Mi.
Musicie w komentarzu napisać, która z tych prac jest najlepsza, która wam się najbardziej podoba i kto zwyciężył.
Mi się najbardziej... Według mnie zwyciężyła <laughs> mama.
Ja mam chorą rączkę. Ulitujcie się nad chorą osobą.
To prawda, Ola ma chorą rączkę, Tymon ma chorą nóżkę, a ja mam chorą głowę.
Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie odcinka. Zostawcie suba, lajka i komentarz. Ty monster!
Dzyndzel w dzwona!
Czy ty przyjęłaś mój kanał? Widzę cię okiem.
Pa!
Dawaj suba, lajka i komentarz. Ty monster!